Prawie 7 lat minęło od czasu, kiedy na stadionie Gwardii usłyszeć można było ryk żużlowych silników. Później Warszawa zginęła z żużlowej mapy Polski. W sobotę będzie można przypomnieć sobie stare czasy. Na Gwardii odbędzie się specjalny trening speedwaya.
Tor, który od 7 lat nie jest już używany, może służyć ewentualnie jako tor treningowy, bo niestety wymogi licencyjne od 2012 roku już nawet na zawodach drugiej ligi nie pozwolą na start zawodników na torach, które nie mają sztucznego oświetlenia.
W treningu wezmą udział zawodnicy, którzy w przeszłości startowali w barwach policyjnego klubu. Ich poczynania będzie oglądał trener reprezentacji Polski na żużlu Marek Cieślak. Będzie to pierwsza od wielu lat i najprawdopodobniej ostatnia szansa na obejrzenie żużla na stadionie przy Racławickiej.
Będzie można zobaczyć, dotknąć, usiąść na motocyklu żużlowym. Będzie można porozmawiać z trenerem Markiem Cieślakiem, z żużlowcami. Będzie można zrobić sobie zdjęcie.
Stołeczni kibice żużla muszą uzbroić się w cierpliwość. Pierwsza od wielu lat impreza Speedwaya w Warszawie odbędzie się dopiero w marcu przyszłego roku. Na torze Stegny rozegrany zostanie wtedy turniej żużla na lodzie.